Zatrudniasz i masz jeszcze więcej pracy niż wcześniej? Pytanie, czy masz wrażenie, że pracujesz w zapięciu? W końcu zatrudniasz kogoś nowego do zespołu i myślisz, tak, to jest w końcu ta osoba, która mnie odciąży i będę mógł się zająć bardziej strategicznymi działaniami. Mijają dni, tygodnie, a okazuje się, że pracy jest jeszcze więcej. I teraz zadajemy sobie zawsze to fundamentalne pytanie. Jak to jest możliwe? Powód wbrew pozorom jest dosyć prosty i prozaiczny. Okazuje się, że nowy pracownik wchodzi, wchodzi do nieułożonej firmy. Przychodzi i wchodzi w chaos. Okazuje się, że nie mamy dokładnej instrukcji wdrożenia, nie ma planu na to, co ma robić w pierwszym, drugim, trzecim tygodniu, nie ma dokładnie spisanych procesów. Okazuje się, że za wdrożenie będzie odpowiedzialny nikt inny jak Marek albo Krzysztof. Okazuje się, że Marek i Krzysztof nie do końca również jest z tego zadowolony, a jego wdrożenie wygląda na zasadzie: słuchaj, usiądź i patrz, obserwuj i ucz się. Chcesz, żeby dalej tak to wyglądało? Czy chciałbyś w końcu odetchnąć i zatrudnić ludzi, którzy rzeczywiście będą skuteczni? Uważam, że najpierw warto byłoby się zająć zdiagnozowaniem tych problemów, ułożeniem firmy, a dopiero później podchodzeniem do inwestycji, do tak poważnych decyzji jak zatrudnienie człowieka. Także jeżeli masz podobny problem i zastanawiasz się, co robisz nie tak, to zapraszam do Casa Dinero. Do zobaczenia.